W końcu doczekaliśmy się i Nike Dunk są dostępne w Nike by You, czyli możemy je skustomizować na oficjalnej stronie po swojemu, a następnie zamówić do domu i w tym odcinku właśnie to zrobimy, dlatego zapraszam do oglądania. Jeszcze na wstępie tylko zanim przejdziemy do tych Nike, chcę wam polecić aplikację Hype Hunter, która wysyła powiadomienia o najlepszych okazjach ze świata streetwearu. Tak więc jeśli chcecie kupować dużo taniej buty, ubrania czy jakieś inne akcesoria, to koniecznie pobierzcie tą apkę. Dostępna jest na system Android oraz iOS, a linki jak zawsze znajdziecie w opisie. Jeśli chodzi o model Nike Dunk, to wiadomo, że w poprzednim roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym, był to jeden z najbardziej hype'owych modeli. Od razu się wyprzedawał. No i teraz w końcu doczekaliśmy się, jest do stworzenia we własnej kolorystyce. W momencie, kiedy nagrywałem dla Was ten film, one nie były jeszcze dostępne na polskiej stronie Nike, dlatego customizowałem je na amerykańskiej, ale kiedy Wy już to oglądacie, one są dostępne na polskiej stronie, są załadowane w cenie czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Według różnych zagranicznych źródeł premiera będzie o godzinie osiemnastej dzisiaj, więc macie jeszcze trzy godziny, żeby w tym czasie właśnie wejść w link, który się znajduje na początku opisu i ten link doprowadzi Was właśnie do tych dunków. Tam możecie sobie stworzyć swoje dunki, swój projekt, zapisać go i jak wybije godzina dropu, godzina premiery, czyli prawdopodobnie właśnie godzina osiemnasta, to po prostu wystarczy, że klikniecie w ten swój projekt i złożycie zamówienie. I pamiętajcie, żeby zrobić to bardzo, bardzo szybko, ponieważ te buty mega szybko się wyprzedadzą. Wiemy to właśnie po tym, jak była amerykańska premiera i tam się błyskawicznie wyprzedały. Zainteresowanie jest ogromne, więc no, zróbcie tak, jak wam mówię, po prostu przygotujcie sobie wcześniej projekt i o godzinie premiery po prostu złóżcie jak najszybciej zamówienie. Życzę wam powodzenia, mam nadzieję, że mi się również uda, bo też będę oczywiście próbował. A teraz przechodzimy do nagranego wcześniej odcinka, gdzie ja customuję właśnie swoje dunki. Tutaj na początku, jak widzicie, dostępne są e, tak jakby przygotowane już inspiracje od Nike, od których możemy zacząć naszą kustomizację albo po prostu zamówić nawet i takie, jeśli ktoś ma taką ochotę. Najbardziej z tych propozycji podoba mi się chyba ta pierwsza, czyli ta. Więc od niej zacznę. Klikamy kustomizuj. No i tutaj mamy dostępne oczywiście po prawej stronie różne elementy buta do wyboru, które chcemy zmienić kolory lub materiały, bo materiały też są do wyboru różne. No głównie jest to właśnie zamsz i skóra. Zaczynamy od materiału na samej górze, czyli tego tylnego. E, oczywiście możemy tutaj sobie też zmieniać widok butów. No i lecimy. Założenie jest takie raczej, że one będą dosyć stonowane, nie będą się jakoś mocno wyróżniać, nie chcę zrobić ich kolorowych, bo zrobię takie, w jakich po prostu bym chciał chodzić. Bardzo podoba mi się ogólnie kolorystyka Wolf Grey, czyli taki ciemny szary, wilczy szary, ale nie w skórze. Ja chyba ten dunki bym zrobił całe zamszowe, tak mi się wydaje, że całe.
I chyba wybiorę... Szkoda, że nie ma fioletowego zamszu. Żółty też wygląda fajnie zamsz, nie? Ale dobra, weźmy Wolf Grey, bo on mi się naprawdę bardzo podoba. Dalej mamy ten środkowy element. Tu też chyba nie, nie będę mieszał tych materiałów i chyba pozostanę przy zamszu. No zamsz akurat ma chyba najmniej opcji kolorystycznych do wyboru, niestety, ale może nam starczy. Zobaczmy, co tu jest dostępne. Granatowy, niebieski, granatowy mi się nie podoba. Nie, chyba zostaniemy przy czymś takim neutralnym. Chyba dam czarny na razie, najwyżej jeszcze zaraz to zmienimy. Tutaj mamy przednią część buta, toe box. Szkoda, że tutaj nie można tych dwóch elementów oddzielnie zrobić, tylko trzeba razem. No ale trudno, tak, tak trzeba. Takie są opcje. Może kiedyś pojawią się inne opcje, bo też cały czas są dodawane nowe buty Nike by You, różne Air Maxy, różne inne modele. I często jest tak, że przez na przykład kilka miesięcy są takie opcje, a po kilku miesiącach to się wszystko zmienia i pojawiają się nowe materiały, inne kolory, inne opcje kustomizacji, więc Nike tutaj kombinuje i to bardzo dobrze. Wybierzmy sobie jakiś kolor. Oczywiście zostaniemy przy zamszu. No, mamy niestety tutaj akurat ograniczone możliwości, tak? No bo tutaj mamy skórę, to są różne kolorki fajniejsze. Zielony jest fajny, fioletowy mi się też podoba. Zróbmy szary. Teraz ten element tutaj przy sznurówkach. Zmienimy sobie na taki widok, da się to przybliżyć jakoś? Znaczy, dobra, nie będę przybliżył. Można by było tutaj wjechać z takim właśnie kontrastującym elementem, ale nie wiem, czy to będzie tak dobrze wyglądać. Albo bym zrobił czarny, albo szary. Teraz przechodzimy do swoosha i dam biały, dam biały, na razie dam biały. Lecimy dalej, e, język. O, tutaj akurat dużo kolorów jest, bo to jeden materiał dostępny. Chociaż nie wiem, czy to będzie miało dla mnie jakieś znaczenie. Dajmy Wolf Grey. I do tego sznurówki laces damy czarne czy Wolf Grey? Nie, nie siedzą mi te czarne, musi być Wolf Grey tutaj. I tym samym chyba też ten element o ten sobie weźmiemy też Wolf Grey. Dosyć są stonowane, chyba trzeba będzie zaraz coś w nich zmienić, żeby były bardziej atrakcyjne. Midsole. Tutaj mamy tylko cztery kolory. Chociaż to i tak nie jest mało. Ej, takie są nawet niezłe. Dam czarny na razie. Dalej mamy outsole, czyli ta podeszwa dolna. To też jest ciekawe zestawienie na pewno kolorystyczne. Ale z tym pomarańczem też to dobrze wygląda, nie? Całe czarne ogólnie też spoko. Napisy Nike pomarańczowe i one w sumie mogą tak zostać, bo to pasuje, nie? Nie wiem, czy nie dać jakiegoś innego koloru. No nie no, ten to już tak trochę przesada. Dajmy biały. W sumie zostawię czarny, bo on się tak fajnie, kurczę, tutaj wyróżnia. Na koniec mamy jeszcze tutaj albo do wyboru swój własny tekst z tyłu. Możemy sobie wpisać but na lewym bucie i gra na tylnym, na prawym. No ale ja nie chcę akurat z ButGrą tutaj. Nie no, ja po prostu zostanę przy tym, co jest. Mam jeszcze jedną propozycję co do zmiany, znaczy propozycję, chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Damy tutaj czarne. Damy język czarny też, bo to jest ważne. Jak to teraz wygląda?
Całkiem ciekawie. Mi się podobają. Ja już kończę. To jest mój wybór. Tak więc widzicie teraz na ekranie w powiększeniu zdjęcia mojej kolorystyki, którą zaprojektowałem. Wydaje mi się, że kurczę jest bardzo fajna. Jeśli się wyrobię, jak zdążę, prawdopodobnie też zamówię właśnie taki projekt, jak teraz widzicie na ekranie. Tak się prezentują buty wykonane przeze mnie. Mam nadzieję, że Wam się podoba ten projekt. Napiszcie w komentarzach, czy spoko, czy nie spoko. Według mnie bardzo przyjemny. On mi się kojarzy z pewną kolorystyką ogólnie e, dunków, ale nie będę teraz mówił z jaką. E, Jak skojarzycie sami, to napiszcie w komentarzu. pięćset złotych za dunki zaprojektowane przez Was to naprawdę jest bardzo dobra cena. Fajnie by było, jakby więcej marek otworzyło się na takie kustomizacje. W sensie były już takie oczywiście opcje, czy to u Adidasa, u New Balance'a chyba też, ale nie aż tak rozbudowane i nie aż tak dostępne jak na Nike już od wielu lat. Wpadajcie do mnie na Instagram one norbi oraz zostawcie subskrypcję na tym kanale. A i jeszcze chcę Wam tylko powiedzieć, że ostatnio też ruszyłem z prywatnym kanałem one norbi, na który Was serdecznie zapraszam. Są tam już pierwsze filmy. Albo jeden jest, albo dwa. Nie wiem, kiedy wyjdzie ten odcinek <laughs> dokładnie, więc może nie będę zbyt dużo mówił, ale tak to właśnie wygląda, więc zapraszam Was również tam. A teraz się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.